U Adama w samochodzie i disco polo i porno.
Ale kat, kurde.
Potem się dziwi, bo mi ładuje tylko zero osiem.
O, idzie nam polonezem, patrz.
No już dzisiaj jeździł, w opór.
Pokazać. Przecież my jeździ na kargo, latał w piątek po Polsce.
No człowiek, no tu robił polonezem.
Wiecie, czym żeśmy latali? Dobrze latało? Mieliśmy renówkę Espasa z napędem na cztery koła.
A?
No, kwadra.
No z Pejsikiem się fajnie jeździło na cztery koła, nie?
No.
Więcej, nie? Jest taka przerwa.
Strzelił ładnie.
Sypniecie później filmiki? Gdzieś?
Adaś pewnie.
Na komendzie! <laughs>
Na komendzie.
Ko cholera! Sypię tym śniegiem, że nie mogę ująć tablic.
Podwieczór będzie tym. To wy? Z Gwiazdojem chciałem pogadać.